Witam mordeczki, film na piątek, seria inne dyscypliny. Zapraszam wszystkich na rozkminy. Islandia, Holandia. Na Holandię za 3-0 jest to koszykówka. W koszykówce mamy również Bośnię i Hercegowinę za aż 4-0 z Czechami, a siatkówka kobiet U19 Finlandia, Francja na Finlandię za 3,30. Potężne kursiki, jeden wejdzie, jesteśmy ok. Jeśli chodzi o kuponiki, oczywiście dwa. Ten ważniejszy po prawej stronie, a na nim Niemcy. Mecz jest w nocy, tak więc uważajcie, koło pierwszej godziny. Mamy Islandia, Holandia na handicapie Holandię, 9,5 punkta, jest to oczywiście koszykówka. No i koszykówka ta sama, 11,5 punkta na handicapie dla Bośni i Hercegowiny, do wyjęcia 535 na tym kuponiku. Na drugim mamy WNBA, New York Liberty z Atlantą Dreams na overze 153,5 punkta. Do tego dwa baseballe na overze, Pittsburgh z Milwaukee 7,5 i 6,5, Houston Yankesi. 336 do wyjęcia na tym drugim kuponiku, a Liga Typera to mecz Niemcy-Belgia. Dokładny wynik typujemy w siatkówce kobiet, a ten mecz, tak jak mówię, o godzinie pierwszej. Tak więc możecie tylko do godziny pierwszej w nocy oddawać swoje typy. 5 punktów jest warta odpowiedź oczywiście poprawna. Ranking Ligi Typera będzie zaktualizowany w statystycznym filmie we wtorek. A ja zapraszam od siebie do grup VIP-owskich. Dzisiaj ostatni dzień po starych cenach, tak więc jeżeli chcecie jeszcze przed podwyżką dołączyć do któregoś z pakietu VIP lub przedłużyć swój abonament, to zapraszam do kontaktu mailowego na sportpredictions.pl@gmail.com. Zapraszam również do wspierających. Od najniższego poziomu macie dostęp do wszystkich filmików na kanale. W przyszłym tygodniu będą już kwalifikacje do pucharów europejskich, a w dniu dzisiejszym jeszcze wieczorem powinien się pojawić film na Wimbledon na kolejny dzień. A teraz już dziękuję Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.